Zaczynamy kolejne spotkanie z Talmudem dziesięciu Sfirot. Jest to lekcja z kolei siedemdziesiąta, licząc od początku wszystkie lekcje T E S, jakie tutaj mamy w Akademii. I jesteśmy w tej chwili w części trzeciej T E S i jest to spotkanie trzynaste z tą częścią. Na poprzednim spotkaniu zaczęliśmy rozdział trzeci trzeciej części, w którym Baal HaSulam, i ja tutaj zacytuję wstęp, który on dał, który jest do tego rozdziału trzeciego. Baal HaSulam wyjaśnia cztery ziwugim ha'aka, czyli uderzeniowe połączenia w czterech aspektach, inaczej mówiąc w czterech stadiach masachu, które wyprowadzają, powodują powstanie inaczej, wyprowadzają cztery stopnie huptum, Chochma Bina Tiferet i Malchut, jeden poniżej drugiego, w czterech światach Abija i jest w tym pięć aspektów. O tym mówi ten rozdział. Cztery ziwugim. To są niezmiernie ważne rzeczy, które są aktualne wszędzie, na wszystkich poziomach, od początku do końca. Nawet jeżeli mówimy o poziomach Aciluta, kiedy mówimy o poziomach światów Bija, kiedy mówimy o poziomach wewnątrz tych światów w poszczególnych parcufach, kiedy mówimy o ziwugim, które odbywają się w głowach parcufim i w ciałach parcufim. Wszędzie to się odbywa na tej samej zasadzie. Są cztery poziomy Awiut, plus piąty, który, jak wiadomo, jest poziomem zero, szoresz, korzeń. Jest pierwszy, drugi, trzeci i czwarty poziom Awiut, czyli grubości pragnienia. Każdy z tych poziomów, one oczywiście są w Malchut, w Masachu w Malchut, każdy z tych poziomów przyciąga określone światło. W zależności od grubości tego Awiut, Orchozer, przychodzące do Masachu, do tej grubości, wznosi się na określony poziom i wznosząc się na określony poziom, przyciąga określony poziom światła, stwarzając poziom duchowego parcufa.
Wszędzie jest dokładnie tak samo. I dlatego poznanie tych zasad jest niezmiernie ważne i przypominanie ich też jest niezmiernie ważne, nawet dla osób bardzo zaawansowanych. My musimy mieć te cztery ziwugim, musimy mieć w sobie wchłonięte jak gdyby. My musimy umieć odbywać je w sobie samym. One się odbywają również w naszych głowach. Chociaż normalnie człowiek czegoś takiego nie widzi, że coś takiego się odbywa u niego w głowie. Nawet w materialnym świecie, materialnym okiem patrząc, również tego typu ziwugi się odbywają. One odpowiadają poziomom duchowym, o których my tutaj mówimy. Bo cały świat jest zbudowany według tych samych zasad. I teraz kontynuujemy analizowanie punktu pierwszego z Ec Chaim w tym rozdziale, który sobie teraz jeszcze raz przypomnimy. Posłuchajmy uważnie, o czym jest tutaj mowa. Podtytuł Baal HaSulama. W świecie Acilut świeci Ein Sof za pośrednictwem jego ubierania w poziom Chochmy. I teraz punkt pierwszy. Powiedział Ari. Także wiedz, że przecież dlatego, żeby światło Ein Sof mogło świecić w całym Acilucie, niezbędnym jest, żeby ubrała się jego istota, Acmuto, wewnątrz Chochmy, a po jego ubraniu w Chochmę rozprzestrzenia się w cały świat Acilut. A za pośrednictwem tego ubierania, dzięki niemu, świat Acilut może otrzymać od Ein Sof, i jest to sekret napisanego: wszystko uczyniłeś Chochmą. I teraz przechodzimy już do dalszych wyjaśnień Baal HaSulama. I mówi on tak. Tam także, mówi on tutaj o drugiej części tez, gdzie ten temat jest obszernie wyjaśniony, a tutaj Baal HaSulam przypomina w skrócie najważniejsze informacje potrzebne do zrozumienia tego, co wyjaśnione jest w tej części, tam w tej części drugiej.
Tam jest obszerne wyjaśnienie, a on teraz nam w skrócie przypomina, żebyśmy mieli materiał do zrozumienia tego, co będziemy tutaj w tej części analizować. Tam także wyjaśniona jest prawdziwa miara, którą wymierza się miara wielkości całego Or Chozer, że jest to aspekt miary Awiut, czyli grubości pragnienia, który włącza się w masach w Kli Malchut i jest to pięć stadiów. W masachu jest pięć stadiów. I na podstawie tych stadiów także Or Chozer podnosi się na określony poziom. Wszystkie te pięć stadiów są w Kli Malchut i od nich podnosi się Or Chozer. Or Chozer, czyli po prostu światło powracające dosłownie, światło odbite, unoszące się od masachu, nieprzyjęte w masach. Pamiętajmy, że masach to jest takie postanowienie naczynia, które mówi: ja nie przyjmę światła dla otrzymywania. Ja mogę przyjąć tylko światło dla oddawania. I w zależności od tego, jakie jest to pragnienie, jaka jest grubość pragnienia przyjęcia tego światła, to takie Or Chozer odbija się jak gdyby od tego masachu, ponieważ nie zostaje przyjęte do naczynia, to ono odbija się i powraca z powrotem do góry, obrazowo mówiąc. I jest pięć takich stadiów. I mówi Baal HaSulam dalej. Najbardziej gruby masach jest to masach czwartego stadium. Znajdujemy, że miara Or Chozer powracającego od niego, czyli od niego idzie jakby w górę, jest największa i ono, to światło, które podnosi się od czwartego stadium masachu w Malchut, ubiera do poziomu Keteru, który jest w świetle Ein Sof, błogosławiony on, czyli w dziesięciu sfirot prostego światła. Można też powiedzieć, że to Or Chozer ubiera się na sfirot do poziomu, aż do poziomu Keteru. Bo to jest najgrubsze awiut, a więc ono przyciąga największe światło. I dlatego Or Chozer, czyli to światło przyciągnięte, potężne, ono się odbija i ono sięga aż tak wysoko, że dochodzi do Keteru. Tak więc wszystkie dziesięć sfirot prostego światła przychodzące z góry ubiera aż do Keteru.
I teraz mówi Raf, widzimy, że pomimo tego, że to było już wyjaśniane, Baal HaSulam cierpliwie jeszcze raz wyjaśnia to z innej strony. Tes jest to bardzo prosta księga, która daje proste wyjaśnienia. Jest to taki podręcznik do codziennego stosowania, w którym szybko i w prosty sposób można sobie coś przypomnieć, czego nie można powiedzieć o HaSulam, o jego komentarzu na Zohar, nad którym wykonał on tytaniczny trud. Natomiast napisanie komentarza do Etz Chaim, czyli tego właśnie Tes, to była dla niego zabawa. Tutaj nie daje on nam komentarzy na wersety Tory i inne bardzo trudne rzeczy, które daje w Sulam. Tam jest język Zoharu, którego nikt nie jest w stanie dosięgnąć. Natomiast tutaj w Tes jest to dodatek, są to wyjaśnienia do ksiąg Ari, ale oczywiście bardzo ważne wyjaśnienia. I teraz idziemy dalej. Baal HaSulam wylicza dalej. A masach, którego grubość jest trzeciego stadium, czyli już o jeden mniej, znajdujemy, że ubiera on, czyli Orchozer od niego, od tego masachu, ubiera do poziomu chochmy dziesięciu sfirot prostego światła. Eser sfirot de Or Yashar. Czyli tutaj mamy już mniejszy poziom Awiut, nie przyciąga już takiego potężnego światła jak czwarty poziom, przyciąga mniejsze światło i dlatego to światło, odbijając się, nie sięga już aż do Keteru, ale sięga do poziomu chochmy, o jedną sfirę niżej. I dlatego poziom chochmy ubiera się w ten poziom. Mówimy, że to jest poziom chochmy. Jak widzicie, mówi Raf, Baal HaSulam wszystko po kolei wylicza. Wydawałoby się, że mógłby powiedzieć po prostu i tak dalej, jak w naszym świecie powiedziałby na przykład fizyk. I tak dalej, a pozostałe powinno już być dla ciebie jasne. W duchowym nie można tak robić. Za każdym razem, kiedy ja idę dalej, wypowiadam kolejną grubość awiut, a teraz będzie to awiut dwa, czyli biny, to ponownie wykonuję wewnątrz siebie ruch i otrzymuję w siebie nowe nacięcia. Tego nie zrobisz swoją logiką. Głowa nie jest w stanie wykonać takich nacięć. Coś tam ona robi, ale nie jest w stanie wytworzyć konkretnego odczucia, że masach stał się słabszy, orchozer podnosi się niżej i tak dalej.
Dlatego trzeba rozpisać ten proces w pełni, w każdym szczególe i dlatego trzeba uczyć się u Baal HaSulama, bo ty to wszystko powinieneś widzieć i odczuwać wewnątrz siebie, nie przedstawiać na rysunkach. Trzeba duchowo widzieć snop Or Chozer o różnej grubości i też można powiedzieć wysokości, jak obłok podnoszący się w górę, a wewnątrz niego świeci Or Jaszar, w zależności od poziomu tego Or Chozer. My musimy w sobie próbować to wyczuć. I teraz dalej mówi Baal HaSulam. A Masach, grubość którego jest tylko drugiego stadium, ubiera się do poziomu biny dziesięciu sfirot prostego światła, a Masach, grubość którego, chodzi tutaj oczywiście o grubość pragnienia tego Masachu, Awiut, jest to tylko pierwsze stadium, Pchina Alef, ubiera się tylko do poziomu Zeir Anpin dziesięciu sfirot prostego światła, a Masach, w którym nie ma Awiut, a tylko stadium Szoresz Masachu, czyli inaczej mówiąc stadium zero, Szoresz to korzeń, nazywa się Keter Masachu i oto w tym Masachu w ogóle nie ma miejsca na nim Zivuk de A K A. Czyli on może tylko odpychać. On jakby mówi, nie będę brać. W ogóle nie będę brać. Ja tak trochę od siebie też wnikam w to wszystko, co mówi Baal HaSulam. Poprzednie poziomy to były takie, że Masach jak gdyby mówił, ja jestem w stanie wziąć dla oddawania na poziomie Awiut drugi, trzeci, czwarty, pierwszy. Tutaj Masach mówi, ja w ogóle nie jestem w stanie wziąć dla oddawania i dlatego ja w ogóle nie chcę nic brać. Ja po prostu zamykam drzwi, nie wpuszczam żadnego światła. To jest zero. To jest poziom keteru i uwaga, żeby tego nie mylić, bo to się bardzo często niestety zdarza na początku zwłaszcza. Mówimy tutaj o poziomach awiut, które ubierają określone poziomy świateł. Jeżeli mówimy, że awiut jest na poziomie chochmy, to nie mówimy tutaj o świetle chochmy, tylko mówimy, że to jest awiut poziomu chochmy, który wynosi jeden i to jest bardzo słaby awiut i on przyciąga światło do poziomu Zeir Anpina. A więc mamy tutaj poziom światła Zeir Anpina w tym naczyniu.
Jeżeli byśmy chcieli osiągnąć światła poziomu chochmy, to wtedy poziom Awiut musi być poziomu trzeciego. To wtedy on przyciągnie poziom chochmy. Czyli Awiut poziomu Zeir Anpina przyciąga poziom chochmy. Odwrotnie akurat tutaj wychodzi. Trzeba oswoić sobie to zjawisko, żeby się nie mylić. Żeby nie plątać się, co jest poziomem światła, a co jest poziomem Awiut. Tutaj Raf przypomniał, że to nie na rysunkach mamy widzieć, ale rysunki mogą nam pomóc i takie rysunki są w naszych materiałach. Możliwe, że ja do filmu, który będę robił z tej lekcji, spróbuję dodać takie pomocnicze rysunki. Albo do materiałów w chmurze do tej lekcji z całą pewnością będą dodane takie rysunki, na których będzie sobie można zobaczyć ten proces. Widzieliśmy zresztą takie rysunki już niejednokrotnie, również w innych lekcjach. Tak więc doszliśmy do poziomu Awiut Szoresz zero. Ja tutaj tak na marginesie również zaznaczę, od tego zaczyna się duchowa praca. Na razie, na początku, człowiek tak naprawdę żyje w nieświadomości duchowej. W ogóle nie wiedząc o istnieniu duchowości. Kiedy spotyka się z mądrością kabały na przykład, z Torą, z przekazem, z tekstami mędrców, oni nas informują. Są takie poziomy. My wam o tych poziomach mówimy. Czytajcie. Uczcie się. Próbujcie. Musicie uwierzyć, że one są. I jeżeli nam się uda wyjść z siebie, jak to się mówi, wyjść z pragnienia otrzymywania dla siebie, z życia materialnego i zapragnąć dotknąć tego duchowego, o którym mówią mędrcy, to wtedy pierwsze, co do nas przychodzi, to jest właśnie poziom Awiut zero. Przychodzi poziom keteru, naczynie keteru. My nie możemy w to naczynie nic otrzymać tak naprawdę, ale możemy powiedzieć, ja nie chcę brać. Ja nie chcę być otrzymującym. Ja chcę odczuć Ciebie tam na górze. Ja chcę być dający. Ja na razie nie mogę. Ja nie mam siły, ja nie mam masachu takiego.
Ale ja wierzę, że Ty tam jesteś, że tam jest jakieś światło, że ono do mnie przyjdzie. I jeżeli my dochodzimy do takiego poziomu, to to światło rzeczywiście przychodzi. Ono przychodzi właśnie z wyższych poziomów, do których my się podłączamy jako zarodek. I wtedy przychodzi pierwszy poziom duchowego światła, który jest poziomem światła Nefesz, czyli jest poziomem Malchut. Światła Malchut. Kiedy już mamy ten poziom, możemy pracować dalej. Mamy już światło, które przychodzi. Możemy ustanowić masach i możemy powiedzieć, ja nie chcę już tego światła Malchut. Ja chcę jeszcze wyżej. Ja już czuję, że Ty jesteś, że wysyłasz mi światło. Ja to czuję. Ja mam to światło. Ale ja chcę więcej. Ja chcę nawiązać z Tobą kontakt. Ja nie chcę się koncentrować na podarunku, który mi dajesz. Ja chcę się skoncentrować na Tobie, na tym, który mi to daje. I wtedy przychodzi kolejna porcja światła. I tak dalej, i tak dalej. Ja tak na marginesie tylko dodałem. W jaki sposób możemy odnosić to, co mówi Baal HaSulam tutaj, do nas, do naszej pracy duchowej. Tak więc doszliśmy do tego poziomu, kiedy Masach jest zerowy i mówi, nie będę brać. I mówi dalej Baal HaSulam, i nie ma u niego w ogóle miary poziomu, a tylko miara sfiry Malchut. A wiemy, że Malchut jest zacimcumowana. Czyli u niego w ogóle nie ma poziomu parcufa, też można powiedzieć. Ten Masach tylko odpycha. I to wszystko. On niczego nie ubiera, żadnego poziomu Oriaszar nie ubiera. To jeszcze nie jest parcuf. To dopiero jest taki pierwszy zarodek, z którego ten parcuf może powstać. Bo jak wiemy również, jak uczymy się poziomów duchowych i parcufim, to wiemy, że jest sześć sfirot Zeir Anpina i kropka Malchut pod nim się podczepia. Ona nie ma parcufa. Ona może otrzymać światło od Zeir Anpina, kiedy wzniesie się do niego właściwościami, otrzymuje od niego światło i wtedy dopiero zaczyna budować parcuf. A to światło jest przekazywane przez Zeir Anpin, który na jej man również w sobie odbywa pewne procesy. I teraz dalej mówi Baal HaSulam. On przypomniał nam teraz to, co było mówione w części drugiej.
Jednak niezbędnym jest przypomnieć sobie wszystkie wyjaśnienia, całą głębinę słów, jak tam było wyjaśnione, w wewnętrznym wpatrywaniu i w poprzednich częściach tez. Bowiem bez zrozumienia ich sensu i tego, co tam było wyjaśnione, z całą pewnością w tych słowach tutaj niemożliwym będzie jasno zrozumieć nawet jednego słowa. Bowiem tutaj ja zmuszony jestem mówić bardzo krótko i zrozumiałym sposobem. Tak więc, jak widzimy, trzeba pracować ze wszystkimi częściami tez i trzeba, jak ktoś nie ma tych informacji, trzeba się cofnąć do tej drugiej części i przypomnieć sobie te wszystkie informacje. Pamiętajmy, mówi tutaj Raf, bardzo takie ważne uwagi tutaj dodaję. Pamiętajmy, że my uczymy się tylko wzajemnych stosunków, właściwości i wzajemnych stosunków pomiędzy światłem i kli, światłem i naczyniem. I to wszystko. Więcej niczego nie ma. Absolutnie niczego. Ani żadnych religii, ani różnych duchowych prądów i tym podobne. Nic nie było dane człowiekowi z góry, a tylko ten właśnie stosunek pomiędzy tym, jak stworzony jest człowiek, wszechświatem i światłem, które daje człowiekowi absolutnie wszystko, co jest mu potrzebne. I człowiek absolutnie nie musi za to płacić, ani przynosić Wszechmogącemu jakieś podarunki i ofiary, bo przecież cały świat jest jego. Całe zadanie człowieka sprowadza się do tego, żeby doprowadzić siebie do zgodności z tym wyższym i nie grzeszyć, bo grzech to otrzymywanie dla siebie, a to z kolei nas od niego oddala. A jeśli człowiek grzeszy, czyli otrzymuje tylko dla siebie, to traci całe dobro, które jest mu dawane. Wszystko, co istnieje i wszystko, czego my się uczymy, to jest taka, można powiedzieć, trójca. Są to światło, kli i masach. I parametry wzajemnych stosunków pomiędzy nimi. I to zawsze powinno być przed twoimi oczami i wtedy nie będziesz błądził. A wszystko inne powoli się odkryje. Odkryją się różne poziomy i kierunki. Zeir Anpin ma już prawą stronę, lewą, przód i tył. Im niżej schodzimy, tym więcej jest wymiarów.
I tutaj kończy się lekcja. Oczywiście temat będzie dalej kontynuowany na następnych lekcjach, ale my się tutaj na tym zatrzymamy. Baal HaSulam nam tutaj przypomniał te cztery poziomy Awiut występujące w Masachu, bo to będzie nam potrzebne w jego dalszych wyjaśnieniach, które będziemy analizować już na następnych lekcjach. I bardzo dobrze byłoby, żeby sobie bardzo dobrze przypomnieć te wszystkie poziomy, jak to się odbywa, jak to się dzieje. Nawet pomóc sobie tymi rysunkami, które gdzieś tam mamy, można sobie poszukać. I w ten sposób krok po kroku po prostu zdobywamy wiedzę, dzięki której możemy zrozumieć duchowość, światy duchowe, siebie, tak jak ja tutaj przed chwilą dawałem przykład, jak można zastosować to do siebie samego, gdzie to zobaczyć, jak tego szukać. Ale na tym dzisiaj się zatrzymamy. Dalej pójdziemy na następnym spotkaniu.